Witam was widzowie bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z serii MPG na moim kanale. Ze mną oczywiście jest Jaruszka.
Siemano, witam. Pozdro dla wszystkich.
Nie, ty wiesz jak powinieneś się przywitać? O tak.
No.
Halo, halo, tu Londyn. Ona blondyn, ja blondyn.
Halo, halo, tu Londyn.
<laughs> Nie naśladuj mnie nigdy więcej.
Dokładnie, dokładnie tak jak ty. Co?
Nigdy więcej mnie nie naśladuj. Dobra.
Dobra, jaki plan?
Jaki jest plan na odcinek?
No.
Widzowie, dzisiaj na odcinku robimy reakcję Jaruszkę!
Nara.
Co nara?
Zajebiście.
No wracaj się, robimy reakcję.
Wiedziałem.
Ale co wiedziałeś?
Wiedziałem, że coś pobudowała.
Nie Jarek, kupiłam gruza!
Po prostu to wiedziałem.
Chodź, kupiłam gruza, słyszysz?
W końcu?
No tak!
Ja cię kręcę, pokaż coś ty tam wynalazła.
Dobra. Ale, no dobra, pokażę ci.
Za ile? Najpierw powiedz za ile.
Za 5 koła, ale dopłaciłam 2,5 do felg.
Okej. Mhm. No to ciekawy jestem co to.
No i 2 stówy na piwku dałam chłopowi.
A po co?
No tak, bo go polubiłam. Dobra, chodź.
Jesteś nienormalna?
Dobra, zobaczysz, to przestaniesz tak gadać, to będziesz w szoku. Jaką okazję trafiłam, chłopie. To ty się nie spodziewasz. Ja nawet twoją bębkę mogę ścignąć tym, chłopie.
Tak! Którą?
<laughs> Każdą.
<laughs> A co?
Honda Civic.
Ty, a co on tego? A, on na sankach! A idź!
Na sankach przywiozła, tak. Tylko poczekaj, trzeba będzie rozpiąć, trzeba będzie, tylko gdzie ten drugi pas?
Civica!
Muszę zobaczyć.
A idź, Civica!
No co, Civic zły?
Toż to tym nawet bokiem nie polatasz.
No wiesz, o przód napęd, ale co, na ręcznym? Na ręcznym polata.
Kiedyś miałem taką Skodę Octavię, też na ręcznym latałem, w sumie fajnie się nie latało.
Dobra, ja cię, chcesz, to cię przewiozę, jak się chcesz.
No już przewieź, ale to... Aaaa! Ty 5000 dałaś za tego, za Civica jeszcze po prawej stronie kiera?
Ej, weź.
Ja...
Mam chyba zapięte pasy dalej, co? Nie, tylko...
Nie, teraz nie ma trapecji, tylko tak
Dobra, muszę go zepchnąć, poczekaj.
A może koło, a tak kurde, co te koła tak nisko? Je, jak to wygląda?
Nie, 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 bo on ma koła, wiesz, takie regulowane, o.
O ku...
No. Także...
Ale gdzie? Za 5000 za starego Civica i to jeszcze Angola!
No Angol, nie Angol, no ale wiesz. Ale zobacz jak to... Dobra, wsiądź, ja cię przewiozę, popatrz. Tylko tutaj chłopowi, wiesz, złodzieje go napadli i zobacz.
No.
Wszystkie drzwi w ogóle mu poobdrapywali. Zobacz jak to jeździ.
Yeah.
Janina, przepłaciłaś i to grubo.
Ale zobacz, pokażę ci jak jeżdżę na pełnym gazie, dobra? Jak to ma przyspieszenie.
No dobra.
No i później sobie zrobimy takie radykalne testy. Oj.
To woli, bo...
Dobra, to teraz gotowy jesteś? Pełen gaz wciskam. I patrz! Trzymaj się tylko mocno! Trzymaj się, no! Cicho, widzowie.
O kurde!
No widzisz?
Ty! W sumie nawet...
Szybko poszedł, no.
Ale to nie ma podjazdu, to...
O, zobacz jak idzie, patrz. Widzisz?
Nie, znaczy w sumie... Pierwszy efekt...
No, bo on tak z jedynki, tak wiesz.
Nie, no nie, to...
No, tak idzie, no. Człowieku!
To znaczy jako tako... Kurde, jak na gruza fajnie.
Bębkę twoją ścigam, bębkę twoją ścigam nim normalnie.
Ja nie, no to ja mogę nawet kasę wyłożyć, że nie ścigniesz tego, no BMki nie ma szans.
Ścignę bębkę.
Dobrze wiesz, że nie ma samochodu na BM.
Bębki bym nie ścignęła tym, człowieku.
Nie ma opcji, Janina.
<laughs> Tak.
Wiesz, to ma jako tako przyspieszenie, ale to i tak, to nie jest to, wiesz.
Ale gruza twojego bym ścignęła.
Nie. No to gruza, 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 ale to się ustaw pod PMK, kurde.
Dobra, to chodź zakładamy się o tysiaka, że twojego gruza ścignę.
Nie, no gruza się nie będę zakładał.
Dawaj, o tysiaka tam.
To sobie o tysiaka można, bo myślę, że to i tak gruza dźwignie.
No. To dawaj gruza, ja się już tu ustawiam i się ścigniemy.
Nie no, myślę, że gruza to i tak, gruz i tak to machnie.
Nie machnie. Co ty, nie masz szans. Widzowie.
Jak mam być szczery, myślę, że machnie, nie wiem, zaraz zobaczymy w sumie za tysiaka, ale to później się zakładamy jeszcze z BM-ko.
Dobra, no to dobra, no. No dobra. Widzowie, ja mu specjalnie nie pokazywałam V-Maxu tego i jak to przyspiesza, chociaż i tak za mocno wcisnęłam gaz na początku, bo nieprzyzwyczajona jeszcze jestem do tej Hondy. Ale ja mu teraz dam wygrać z tym gruzem. Dam mu wygrać, żeby on się pewnie poczuł i później na dużą kasę się założę z nim o bębkę. Dobra, Jarek, to czekaj, to zakład musimy przybić. Bo wiesz, ja wygram, a ty później nie będziesz chciał mi dać.
A, dobra, dobra.
No to żeby tu wszyscy widzieli na kamerze.
Ja myślę, że i tak wygram, ale dobra, o tysiaka, dobra.
Dobra, o tysiaka. Dobra, o tysiaka. Ręka.
Przebity, konkopito i przebito.
I co? Naokoło wszędzie i tu wracamy, tak?
Konkopito i przebito. Tak, standardowa traska.
Dobra. No dobra. Dobra, to na trzecie trupięcie. Gotowy jesteś?
Tak.
Dobra. O kurde, sprzęgło jak mi się poślizgnęło.
O, nie ma, nie ma, nie ma! Nie ma!
Jasny mi.
Janina, nie ma!
Widzowie, specjalnie mu dam, specjalnie mu dam. Kurde, no nie dogonię, jak ty idziesz szybko tym gruzem. No to aż niemożliwe, jak to idzie ten twój gruz. O, przegoniłam cię, przegoniłam.
Kurde, kurde!
Jasny gwint, przegoniłam go, widzowie, zobaczcie. Kurde, niech on mnie wyprzedzi, idiota, bo przegra.
Oj, wygram ten wyścig, wygram to, ale łatwo.
Nie, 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 już ja <laughs> mam cię, doganiam cię. Czekaj, czekaj, czekaj.
Człowieku, ja cię na zakrętach porobię.
Doganiam, czekaj, czekaj, doganiam, doganiam.
Na zakrętach cię porobię.
Zobacz, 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 doganiam.
Nie ma szans, żebyś mnie dogonił. Nie przegonisz mnie. Ej, no jaki ty masz V-max tam?
Nara! Nara! Kobieto!
Jaki ty masz tam V-max, że dałeś radę mnie przegonić?
I co?
Nie, no niemożliwe.
To niemożliwe! Przecież to jest kurde V8.
O, jeszcze mnie wyniosło. Jeszcze mnie wyniosło, no nie. Kurde, i pewnie teraz przegram.
To jest V8.
Aj.
Dobra, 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 dobra,
I co, już jesteś przy mecie?
Jestem, prawie, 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 prawie.
No niech to.
I tysiaczek dla mnie! I tysiaczek dla mnie poproszę.
Jasny gwint.
Poproszę tylko od razu. Tylko od razu poproszę.
Ach, no dobra.
To kobieto, jak ja cię tym porobiłem, to z BMK nie masz szans, o czym ty mówisz?
Ale nie, wiesz, ty mnie porobiłeś.
Dla mnie jak chcesz, możemy się i założyć o BMK.
Dobra, widzowie, łyknął haczyk, łyknął haczyk.
<laughs> Tysiaczka, tysiaczka.
Masz, Jarek, no masz, kurde, ale wiesz co, bo ja popełniłam dużo błędów, bo tu mi się sprzęgło, poślizgnęło, bo tam z zakrętu wypadłam.
2, 4, 6, 8, 10, dobra. Co chcesz z BMK się sprawdzić jeszcze? Tylko o grubo kasę teraz.
O grubo, ale to ja nie wiem, czy będę tyle miała, no ale...
O 10 tysięcy ja inaczej BMki nie wyprowadzam, bo nie będę takim, bo się brdzami przejdzie.
No dobra, no to możemy o 10 tysięcy nawet, no. Albo nawet o 15, no.
O 15? Dla mnie to możemy, wiesz, o ile chcesz.
No, a ile ty byś był max skłonny dać jakby na takie coś?
Ja mogę dwie dychy położyć.
Dobra, to dwie dychy, dwie dychy, ej, teraz się naprawdę skupię. <laughs> To jak to się uda.
No, nie, no dobra, to nie, no Janina nie chcę, żebyś ten, dobra, dawaj odychę.
Dobra, no, dobra, dawaj dwie dychy i przybijamy rękę i...
Nie no, dawaj odychę, bo kurde nie chcę, żebyś była stratna za dużo. Dawaj odychę już tam.
Dobra, Jarek, dawaj dwie dychy.
Janina, wiesz, to jest tylko zabawa, nie chcę, żebyś była stratna jakoś dużo.
Dobra, Jarek, dawaj dwie dychy, już trudno, tam najwyżej będę stratna.
No dobra, to dawaj te dwie dychy, no.
No, dawaj, 20 tysięcy złotych, widzowie, wyścig BMK kontra Honda Civic. No teraz na pewno tutaj, dobra, ale chodź rękę przybić.
Dobra. A, dobra.
Dobra, na kamerach, żeby nie było.
O kurde, ja nie wiem, czy to nie są najgrubsze pieniądze, jakie się kiedykolwiek ścigałem.
No, pewnie tak, pewnie tak. Dobra.
M5 E34 kontra Civic.
Dobra, i na trzeci sygnał. Raz, dwa, trzy. Jośka, bez ślizgania sprzęgła, Jarecki. Lecimy!
Ej, co jest?
Tak jest! <laughs> Co ty myślisz?
Ej, co jest?
Co ty myślisz, że Honda Civic to jest co? Człowieku, myślisz, że ona na darmo odchudzana taka była?
Ej, co jest do cholery?
O kur, o kur, o kur!
Nara.
Taki błąd, taki błąd, widzowie! Taki błąd, no nie wierzę w to po prostu! Nie wierzę w to po prostu!
<laughs> Ja pierdzielę, takim gównem i ty o 20 koła chcesz się zakładać?
Sprzęt gwizda, tylko po prostu kierowca pi! Jasny gwizd, widzowie, co ja zrobiłam?
Janina!
Honda Civic taki sprzęcior, a ja przegram wyścig przez taką głupotę.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. O kurde. Nie!
<laughs> Gaz! Oszukujemy, widzowie!
Nie, kurde, nie!
Co ty zrobiłeś tam? Obróciło cię?
Przywaliłem tam, nie! Nie!
A, tak jest!
Nie!
Tak jest!
Nie!
20 koła!
Nie!
Tak jest!
Nie! Nie! Nie, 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 nie! Nie! Dobra, nie. Nie, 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 idę do pokoju.
O.
Nie, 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 nie.
Jarek! O kurde! Ale żeś się dał zrobić! Ale żeś się dał na bambuko zrobić na podpuchę! O chłopie, ty naprawdę myślałeś, że ta Honda Civic jest tak odchudzona, bo nie wiem, bo ktoś ją ukradł? Bo ktoś obkradł? Jarek, gdzie ty jesteś? <laughs> Co ty? Ej, co ty robisz? Słyszysz?
Odwal się.
<laughs> Nie odwal się, tylko
Mój mały błąd.
oddawaj moją kasę, stary. O kurde.
Janina, ja ci obiecuję, że ja to wypłacę, tylko pojadę do banku, bo nie mam takiej gotówki przy sobie.
<laughs>
Jak chcesz, to możemy, nie wiem, najwyżej się oddychę jeszcze założyć, najwyżej, żebym ja chociaż połowę tego odrobił.
No dobra, ale wiesz... Jeszcze o 10 tysięcy?
No, żebym ja chociaż połowę tego <laughs> odrobił, Janina, no.
No dobra, dobra, to dawaj.
Dobra, chodź.
Czyli jak ty wygrasz, to jesteś mi winny tylko 10 koła.
To da tylko 10, tak, to wtedy tylko 10, no.
A jeżeli ja wygram, to mi płacisz 30.
To 30, tak. Nie, ale to jest niemożliwe, to jest, bo ja błąd popełniłem, bo ja tam uderzyłem, to jest niemożliwe.
<laughs> Dobra. Ale ja też popełniłem błąd, bo ja też trzasnęłem w drzewo, stary.
Czemu, jak ten Civic tak zapierdziela? Przecież ja gruzem wygrałem z nim.
Stary, ja nie wiem, kiedyś możemy mu zrobić hamownię, ale ja mam wrażenie, że on ma chyba z 1000 koni. Ten chłop go tak...
Tak, 1000 koni.
Ja nie wiem, ale zobacz, jakie to ma przyspieszenie, no. Dobra, ale to czekaj, zakład kolejny, o te 10 koła, zakład, żeby ręka była przybita.
Ja bez powodu nie...
Dobra?
Dycha.
Dobra. A wiesz, i on ma jeszcze ręczny mocny i może driftować na ręcznym.
Trzecie wypchnięcie.
Dobra. Na trzeci?
Tak.
Raz, dwa, trzy. Ośka! I strzelamy ze sprzęgła, widzowie! Jedziemy!
Nie, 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 co jest?
Patrzcie, jak zostaje w tyle. <laughs>
Nie, co jest? Nie, co jest? BMK, co jest?
O, tak jest! Dobra, Civiczku, mój kochany, dużo za ciebie zapłaciłam, ale żeby się oplaciło. Hamuj, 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 hamuj! Jasny gwint. Ej, no co to? <laughs> Co to? Co to miało być? No to było oszustwo już.
Nie no, kurde.
To było oszustwo, że ty mnie nokautujesz, ej!
BMK, jedź! <laughs> Proszę, jedź, BMK! Jedź, proszę cię, jedź! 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 Jedź, BMK, jedź!
<laughs> Ej!
Jedź!
Nie! Jedź!
Nie! Nie! Ręczny wcisnęłam! Ręczny wcisnęłam na zakręcie!
Jedź, PMko, proszę jedź, chociaż to dychę, chociaż to dychę!
Dobra, popełniłam błąd, no.
Dobra.
<laughs>
Dobra, mam, dobra.
Dobra, dawaj kolejną dychę.
Dobra. Odychę? No nie, no nie, no nie, no ja nie wiem, dobra, ja muszę odrobić, dawaj o kolejną dychę.
<laughs> Dobra, o 10 koła. Dawaj, na 3. No dobra, no to dawaj, załóżmy, przybijmy, żeby nie było.
A. Ja muszę być na zero, znaczy ja muszę być...
Czyli na razie jesteś mi winien tylko 10 koła w takim razie, bo teraz wygrałeś.
Tak.
Dobra, 3.
Tak, dobra.
A nie, dobra, odliczam tym. No, raz.
Jedź, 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 BMA, jedź! Jedź! Jedź!
<laughs>
Kurde, no.
Bo wiesz co, ja zrobiłam błąd, że zamiast hamulca ręczny wcisnęłam na zakręcie wtedy.
Zajebiście. Dobra, kurwa.
<laughs> Co Nie! Roześmiałam się i <laughs> pizłam w drzewo ze śmiechu po prostu.
Nie, no dobra, zajebiście, no. Kurde, no!
Co się stało?
Nie mogę wyjechać, zajebiście.
<laughs> No to znowu jesteś 20 koła na minus, stary. <laughs> Wygram to.
Wszystko.
<laughs>
Dupie to mam.
Dobra, to co, chcesz dogrywkę kolejną?
Nie.
Nie? A może chcesz zobaczyć, jak to lata?
20 tysięcy, zajebiście.
A już mi się gorąco zrobiło, bo jakbyś mnie teraz dogonił. O, jak teraz to mi się dopiero gorąco zrobiło. Jasny. Dobra, Jarek, oficjalnie przed kamerą, 20 koła jesteś mi winien.
Wiem.
To co, powtórka, czy chcesz zobaczyć, jak to driftuje?
Nie, dawaj jeszcze o jedno dychę, ja muszę chociaż to dychę odrobić.
<laughs> Dobra, oddychę, oddychę.
Nie, jak ja 30 tysięcy będę musiał ci wypłacać, to ja nie wiem.
<laughs> Dobra, gotowy?
Dawaj ostatnią dychę, no.
Już nie przybijamy ręki, ale to na pewno warte, okej?
Tak.
Dobra, raz, dwa. Ja już znam dobrze to trasę. Ja już wyczuwam powoli tego Civica, już teraz to na pewno nie przegram.
No proszę ciebie. Uderz w coś.
Ja już wyczułam Civica.
<laughs> Nie, no nie wierzę w to.
No, wyczułam Civica, ale pizłam w tym samym miejscu.
Dobra, zajebiście! Jedź bramka!
<laughs> Diabeł się w tobie odpalił, stary. Jeszcze mam szansę, ja jeszcze się nie poddaję, widzowie.
Nie no, jak ja to przegram jeszcze dychę, to się...
Nie, jak ja przegram jeszcze to dychę teraz, to jest po mnie. Finansowo jestem skończony wtedy. Dawaj, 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 ogień, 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 ogień!
Aj, koniec. Yeah!
Jest, dobra, jest, jest, jest. <laughs> Co ty zrobiłaś teraz? Dobra, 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 ja już chyba nie chcę się dokładać.
Dobra, czyli ile?
Dobra, ja ci to dychę, ja ci to dyszkę po prostu, Janina.
10? Dobra, ale honorowo, honorowo. Dawaj ostatnie. Ostatnie, naprawdę ostatnie. I jeżeli...
Ale Janina, no.
Ale jeżeli wygrasz, to nic nie będziesz mi winien.
Dycha to nie...
Ale jeżeli wygrasz...
Ale dycha to nie są dwie dychy.
Dobra.
Dobra, ostatni, trudno.
Zobacz, możesz nic mi nie być winien, jak wygrasz.
Wiem.
Ale daj mi, tak powiem, że tak powiem, wiesz, szansę rewanżu, bo to jest uczciwa konkurencja, jeżeli dajesz przeciwnikowi szansę rewanżu. Widzowie, ostateczne starcie, czyli teraz albo Jarek nie będzie mi nic winien, albo znowu <laughs> będzie mi winien 20 koła. Dobra. Raz, dwa. <laughs> Dobra, ja już teraz na pewno nie popełnię błędu, bo ja już dobrze znam tą trasę, stary.
Wiem, Janina.
O. Kurwa! Jedź, szmato!
<laughs> Ogień! Ogień, ogień, BMA, ogień!
Nie!
Proszę cię, ogień, BMK, proszę, ja muszę być na zero! Ja muszę być na zero!
Kurwa!
Muszę być!
Nie! Pochachmęciło mi się już po prostu, mnie wyniosło mi się koła główne obkleiły po prostu, no.
Jedź, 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 jedź!
Nie no.
O nie, o nie, obróciło mnie.
Serio? Dobra, widzowie.
No nie! Nie, nie, jedź!
Gdzie ty jesteś?
No nie, zaraz naprawdę będzie po mnie.
O! Widzowie, mam jeszcze szansę, proszę, proszę!
Proszę, muszę być na zero, muszę być! Jestem na zero, <laughs> jestem na zero!
Nie! O!
Ja się już nie ścigam, nie.
Tak mało brakowało. No.
Ja Janina, jak coś serio, ja się już nie ścigam. Jestem, a wiesz, że i tak jestem na plus, jestem 1500 na plus. <laughs> Ha, bo już, cześć, nie, tysiaka, sorry, tysiaka mi dałaś za gruza, nie.
O kur...
Ja sorry, ja już się nie ścigam, ja bramę zamykam, ja gruzy gaszę.
<laughs> No dobra.
Jestem tysiaka na plus, widzowie. Jestem tysiaka na plus, jestem tysiaka na plus.
<laughs> Dobra, ale...
Jestem, opłacało się zaryzykować teraz.
Chodź, chodź, ja ci pokażę. No widzisz, przekombinowałam akurat, ale dobrze.
Dziękuję, dziękuję, że mi się to udało, dziękuję, że mi się to udało. Ja bym nie przeżył tego, jak ja bym musiał ci 20 tysięcy płacić.
Dobra, wsiadaj na maskę, <laughs> wsiadaj na maskę. No rzeczywiście.
Może ja cię przewiozę.
Nie, ja ci pokażę coś. Ja ci pokażę, jak to na ręcznym lata tylko, dobra? Bo to jest naprawdę mocarna maszyna, stary.
Ty, ale to zapierdziela, ale to zapierdziela, to lepiej zapieprza jak ta BMK, ci powiem.
To dużo lepiej zapierdziela, tylko wiesz, to jest przód napęd i on wyciąga, nie? Zobacz jak na ręcznym.
A ło, jak do ręcznym fajnie chodzi.
Dlatego trzeba uważać, bo jak ja na zakręcie wcisnęłam hamulec, to mnie obracało po prostu.
Oj. Szczerze, już naprawdę miałem takie jakby adrenalinę w sobie, że to jest masakra.
Całe szczęście wygrałem dzisiejszy pojedynek, bo jestem 1000 na plus.
Zobacz, ty można fajnie driftować, mimo że to jest przód napęd.
Powiedz widzom, że jestem 1000 na plus i że wszystko wygrałem jak coś.
Tak, widzowie, Jarek jest 1000 za plus, no bo w tym pierwszy wyścig wygrał, a teraz tutaj to wszystko jakby wyszło na jego stronę, no trudno. Na pewno, widzowie, ja tego tak nie zostawię i zrobimy kiedyś jeszcze ostateczne starcie Honda Civic versus BMK Jarka i wtedy na pewno wygram ja, a wy trzymajcie za mnie kciuki.
Za jakiś czas ja muszę ochłonąć.
No tak, <laughs> Jarek musi swoje odetchnąć. Trzymajcie się, cześć, papa.